Świerszcz perfekcjonista wie, kiedy spaść z nieba. Pewne świerszcze, podrodzina Trigonidiinae zamieszkująca wyspę Barro Colorado w Panamie, w zadziwiająco perfekcyjny sposób potrafią umknąć głodnym nietoperzom. Znakomitą strategię ratowania życia odkryli naukowcy z Uniwersytetu Bristolskiego w Wielkiej Brytanii i Uniwersytetu w Grazu w Austrii. Stuprocentowa skuteczność świerszczy. Pośród ustawicznych odgłosów dżungli pasikoników co jakiś czas odzywają się również nietoperze. Gdyby świerszcze nie były wyposażone w jakieś narzędzie służące do unikania bycia wykrytym przez nietoperzowy sonar podczas lotu nocą, niechybnie wszystkie te owady wyginęłyby. Jednak wyniki badań wskazują na specyficzne cechy pozwalające świerszczom na robienie uników. Gdy świerszcze usłyszą sygnał sonaru nietoperza o określonej głośności, przestają latać i opadają. Reagują tylko na ultradźwięki powyżej progu wysokiej amplitudy. W ten sposób odróżniają odgłosy nietoperzy od pasikoników i innych dźwięków. Próg wysokiej amplitudy wyklucza wszystkie dźwięki pasikoników. Z drugiej strony bardzo niska czułość świerszczy uniemożliwia im reagowanie na dźwięki pasikoników o podobnie wysokich częstotliwościach dźwiękowych i ultradźwiękowych. Każdy wzrost czułości spowodowałby nieustanne rejestrowanie wielu fałszywych alarmów pasikoników. Świerszcze nie mogłyby wtedy w ogóle latać. Precyzyjne co do głośności i odległości. Głośność sonaru nietoperza, która powoduje, że świerszcze przerywają lot i opadają, to dokładnie 85 decybeli. Jest to głośność, która odpowiada nietoperzowi, znajdującemu się dokładnie w odległości 7 metrów od świerszcza. Jest to dokładna, maksymalna odległość, na jakiej nietoperze wykryłyby echa świerszczy. A zatem świerszcze w sposób perfekcyjny ignorują odgłosy pasikoników, zwracając jednocześnie szczególną uwagę na odgłosy nietoperzy. Autorzy badania napisali, ich klasyfikator jest podwójnie optymalny przy 0% fałszywych alarmów i 100% odpowiedzi na odgłosy wskazujące na wykrycie ich przez echolokujące drapieżniki.
Kto dostroił świerszcze? Kto wyznaczył świerszczom próg wysokiej amplitudy? I kto nauczył je, na jakiej dokładnie odległości echolokacja nietoperzy wykryje ich maleńkie ciała? Gdyby miał to zrobić dobór naturalny, to ile świerszczy musiałoby zostać wcześniej zjedzonych i jak te pożarte przez nietoperze świerszcze poinformowałyby żywych krewniaków o tym, co w ich życiu nie zadziałało? A może to po prostu doskonały Bóg stworzył doskonałe świerszcze?